Mój pierwszy raz na treningu lekkoatletyki. Zobaczymy, czy nadążę za biegaczami. Za mną pierwszy trening lekkoatletyki i na pewno mam dużo do poprawienia w kwestii techniki i kondycji, bo można się tutaj zmęczyć i złapać naprawdę ogromną kondycję. Na pewno super jest to, że uczycie się biegać tak technicznie i nawet jeżeli nie uprawiacie lekkoatletyki, to w każdym innym sporcie się wam to przyda. I co jest najfajniejsze, nie musicie się tutaj w ogóle zapisywać. Wystarczy, że przyjedziecie tutaj w środę o godzinie 18 na stadion lekkoatletyczny w Lublinie i zobaczycie, czy to jest dla was. Dobrego dnia!